Kolejny dzień na szkolnej. Cholera jasna. Pozdro z Zamościa, jak najwięcej sypukcji. Całe T.
No.
Ja jestem mlecznym człowiekiem.
O.
Mleko lubię, mleko lubię, lubię mleko.
Tego się nie spodziewałem.
A dobra już. A dzień dobry.
O, tutaj zaczyna się. Zaraz pokażę. Czekaj, Wojtek, czekaj, czekaj. O. Pan K chodzi. O, o. Opluł szybę. O. Niech słyszy, głuchy. O. O, widzi. Pomachaj! <laughs> Idzie. Szeryf. <clears throat> Szeryf. Przyjechałem na śniadanie do was. O, tylko ja takie coś wypiję sobie. Lubisz takie? Kupujesz?
No nieraz tak.
Super są.
Czekoladowe też są.
Są czekoladowe, ja truskawkę lubię. Dobrze działa na tego, na pana.
Tak?
No.
Dobrze stoi.
Oj tak.
<laughs> O, oj tak.
Bardzo smaczne. Muszę wypić, bo zaraz Krzysztof się dopadnie. Kurna, wypiję do końca. O, pycha. Polecam.
No dobre to jest, nieraz kupuję.
No i nie wiem, to ile. Dwa złote czy trzy? Ale smaczne. A ten butelek, kurwa, już szedł, to butelek nie wyniósł. Co za człowiek? Nie rozumiem tego.
Co?
Co za człowiek? Szedłeś, to śmieci nie mogłeś wyrzucić?
Ale co?
No co, twoje śmieci. Ale Krzysztof, masz ładne buciki. Widzisz? Widzisz, jak się przydały? Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry.
A ty nie widziałeś mnie, że przyjechałem?
Nie.
To co ty taki, ślepy czy jaki?
Ja ślepy.
Ślepy?
Ślepy, durny.
Głuchy?
Głuchy.
No, durny to nie, no, kto tak powiedział?
Nie.
A czemu durny?
Dla mnie?
Puste.
Dla mnie pusty?
No gdzie?
Ja by olepił.
On wypiłem teraz, na śniadanie przyjechałem zjeść do ciebie.
<laughs>
Dziękuję.
A tobie tego nie wolno, togo.
To schodki zrobił.
A to nie wolno.
A mi wolno.
No.
No.
Nie, nie nic nie wolno.
Wolno tobie.
Nie.
Tak, tak.
Nie. Nie.
Tak. O.
B.
Denaturat pijesz.
No.
A co, nie?
A, a pewnie.
Pokaż. A co? Fioletowe.
A zobacz.
O, fioletowe. No. O, a tobie to wolno, tak? A ja też mam. Piwo, wino, wi, piwo, wino, wódka. O.
A tak to.
A dostałeś od, od Wojtka.
Nie, kupiłem sobie. Byłem w sklepie. A?
Bo papierosy mi kupował.
Ech. Akurat to takie nie, nie, niezbyt smaczne, ale dużo witamin ma.
E.
Moje.
A, a to też dużo witamin.
A twoje to denaturat.
Mm.
A twoje to piwo.
Tak, to jest piwo. Osi. Ość, oszczy.
Y, jedziesz samochodem, ja zaraz zadzwonię. E.
Że co? Że...
To nie piwo jest.
O, no niech, niech dzwoni, dzwoń, dzwoń, dzwoń! O! Widzisz?
O!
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 No.
Ale zamek zmień.
Zamek dawaj zmienimy.
A i nagrasz.
No.
Ale zamka nie trzeba zmienić, panowie, bo zamek dobry.
Zaczyna się. Zaczyna się.
A wyczyścisz mi te.
Yy, pamięć?
Tak.
Dobrze, zaraz wyczyszczę. No problem.
Bo...
Światło zgaś.
A też zgaś.
O.
A ty, Jareczek, tam zgaś.
A po co?
Bo co te nogi ci może.
A ja zapalę jeszcze więcej właśnie. O.
Zgaś!
Nie.
A co ja mam zgasić?
Nie. A niech się pali non stop.
Ty chyba ślepy.
Nie, nie ślepy. Pogoda ładna dzisiaj, co?
Co?
Ładna pogoda dzisiaj.
Kropi trochę.
Pada, o Jezus. Tragedia. Miałem...
Nie trzeba.
Co?
Nie trzeba.
Deszczowa, no. Nic się nie chce.
Jesień.
Jesień.
Fajnie.
Jesień, plecień. Co przeplata, trochę zimy.
Zimy trochę lata.
A to nie tak, kwiecień.
Jesień.
Nie, kwiecień.
Tak. Wojtek, jak? Jesień, plecień, tak?
Tak.
No.
Jesień w lecie.
Co przeplata, trochę zimy, trochę lata.
Lata. Zimy trochę lata.
No.
Kwiecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata.
Nie znasz się.
A ty znasz się.
No.
No. A i wy wszyscy znacie się, a ja jestem...
A ja ty, a ty jest, no właśnie, a ty się nie znasz.
No, a ja się nie znam.
No. No.
Bo jestem durny, ślepy, głuchy i tak dalej. Nie?
Ty...
A, mordę zamknąłeś.
Nie, mordę to ma, wiesz, kto pies.
O właśnie, dobrze powiedziałeś.
I, i ty podobny.
No ja też pies, no to niby morda. No masz rację, dobra.
No, a tej kurce już można chodzić. Ja też mam.
No już trzeba chodzić.
Pitbull.
Pitbull, pies.
Au, au, au.
Halo, halo.
Ja mam podobną. Kupiłem.
Łe.
Też taka, taka pogoda, to można w takiej chodzić.
No czy... No a tata też, no tak, no. Taka jesienno, wiosenno-zimowa. O, potwierdził.
A tam to zimowa.
A to zimowa. Krzysztof też ma zimową kurtkę.
Nie mam.
Nie masz? Nie masz?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie?
Nie.
Nie przywiozłem tobie?
Nie.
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 To oddaj.
O, w szafie, do, do szafy schował.
Oddaj tą kurtkę.
Ale gdzie?
Ty, oddaj tą kurtkę.
W zimnym tam?
Ano.
Nie, tutaj.
Ta do ciebie nie wejdzie.
Wejdzie.
Nie, nie wejdzie.
A my żyliśmy.
Powiem, że nie.
E.
Nie, tej nie mierzyłeś.
Tutaj zmierzę.
No to masz, Wojtka wisi, ja nie będę zdejmował. Wojtka wisi, taka sama. Taki sam rozmiar.
On zaraz będzie krzyczeć.
O. Już krzyczeć.
O!
No, może zmierzyć?
O!
Może zmierzyć?
On
No, nie wejdzie, jeszcze mi porwie.
nie wejdzie człowieku.
Nie po...
Jeżeli nie wejdzie. No to chodź, kurwa, i o stówę cię założymy.
Właśnie, dawaj, o stówę.
O stówę.
Kładź jeden stówę.
Ale jak wejdzie?
Ale jeden stówę i drugi stówę na stół.
Ale jak wejdzie?
Dawaj, masz stówę?
Dawaj stówę na stół.
Ale jak wejdzie?
No to, no to będziesz miał dwie stówy. O stówę.
To ja wyjmuję stówę.
Dawaj, wyciągaj. Bo, nie, tak to nie będzie. Wyciągaj stówę tu na stół.
A po co mi się zakładać?
A no to widzisz, no to kurde, no co? Już? Spękałeś? Tylko daj, daj, daj. No to połóż stówę i...
Daj, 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 sprzedał troszkę jaj.
No i zmierzysz wtedy, no.
No, jo.
Takiś, taki jesteś właśnie. Tylko gadać, gadać.
Właśnie ty, ty taki jesteś.
Daj, daj, daj. Chuj, że niedobra, ale daj. No. No to teraz dawaj stówę. Wojtek daje stówę.
No, no, dawaj.
No. Dawaj. Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj.
Wojtek zaraz wyciągnie. Wojtek się nie pier. Wojtek kładzie stówę. Teraz ty stówę kładź koło siebie. Masz?
Nie, zobaczę.
No to zobacz.
E.
I wygram.
A gdzie?
A, ma zamek zmienić.
Co?
Zaraz zmienimy zamek.
Ja nawet nie mogę do sklepu wyjść, bo ja, o, ja na dół zamknę, na chwilę wychodzę.
No?
Ostatnio było dwadzieścia, pół godziny mi nie było, całe te, patrzę, całe te, no to nie
Nie mam stówy. Nie mam stówy.
A ile masz?
Trzydzieści.
trzydzieści. To daj dwieście, a stówę weź.
Nie mam stówy, no.
No to dwieście daj, a stówę weźmiesz.
No.
A dwieście masz?
Nie mam.
Nie.
Nie mam.
Nie, nie mam. Po, a pokaż, ja zajrzę.
A jak nie mam?
To przegrałeś.
No to przegrałeś.
Nie. To wygrałem.
No jak wygrałeś?
No to...
Nie, nie.
No.
Jak nie mam stówy, no, jak nie mam, to dajesz mi trzy stówy.
Ja mówię dwie stówy.
O.
O kurwa.
A jak?
Wiesz co? A jak...
A nie mam.
No to a jak ja nie mam pięćset złotych w portfelu, to oddajesz mi kurwa tysiąc. Może być?
Ty masz.
Mam, sram.
A.
Jak chcesz strać, to do kibla.
Ja tylko sto złotych mam.
No. No. I co? Przegrałeś, panie.
No, panie.
No. Daj, daj, zmierzę.
Ja pamiętam, że twoją mierzyłem.
Nie mierzyłeś mojej kurtki nigdy w życiu.
No właśnie.
Nie było czegoś takiego.
Byłeś, Wojtek, koło bramki. Tam paczka jak, jakby leży. leży.
Nic nie leży.
Paczka?
Jak ja byłem.
Nic nie leży.
A ty to
Cebula?
Co?
jak koło śmietnika ty karton po, po, użyłeś z tych rzeczy.
Jak? Cebu... Jaka cebula?
Co?
Jaka cebula?
A ja wiem, jaka cebula? On powiedział.
No ty powiedzi... Ty powiedziałeś cebula.
Tak.
Ja
O Jezu.
Ja powiedziałem paczka, co otwierałeś, ten sta- stary karton leży.
nie wiem, jaka cebula. Kaczka?
A dlaczego? Trzeba przybliżyć tobie ten, tą jedną bramkę. Przybliżyć ci?
Co?
Przybliżyć tobie ten, ten?
Ale co?
No kamerę jedną trzeba przybliżyć.
No.
O, czekaj.
Weź którą?
No dolną tu, tak?
No.
No dobra. Nie wiem, czy umiem, zaraz zobaczę.
Tam gdzie samochody.
No tak. O. O. O, tak? Dobrze.
No.
O. No, widać teraz. Wiadomo co.
No właśnie.
No.
Żebyś Opel uruchomić.
Znowu?
A jak?
A Lublina kiedy uruchomimy?
Co?
A Lublina?
Może w poniedziałek?
A to co? Można przenieść ten akumulator, co masz w Oplu tutaj, tak?
Co?
A ten akumulator z tego, z Opla?
Nie, bo tam duży jest.
No to co, nie, nie
Nie.
Lublin duży.
pociągnie?
Nie.
Pociągnie, nie?
Co?
Pociągnie też, tak?
Pociągnie.
A ile to roboty? To dawaj Lublina odpalimy. Niech pochodzi trochę, kurde, bo to wiesz, tak stoi przed zimą, to niedobrze.
Zaraz ja jeszcze jednego ładuję. Niech się, się naładuje.
A kiedy włączyłeś do ładowania?
Wczoraj.
To już naładowany. To, o, to odpalimy Lublina dziś.
Nie, nie, nie.
Jeszcze nie naładowany? Człowieku.
Bo ja, bo ja patrzyłem na ten. Jak się nazywa? Na zegar.
I co na zegarze?
Jeszcze mało.
O, nie wierzę.
Ech. No mało to mało.
A wiesz jutro, że sweterek masz nałożyć?
Słucham?
Sweterek jutro masz nałożyć.
Nie wiem.
Ty...
Prezydencki.
Co?
Masz nałożyć.
A ty wiesz, jak wczoraj napaliłem?
No kurwa, wiesz, gorąco było i ja musiałem te drzwi otwierać.
W piecu? Co ty gadasz?
No to kurwa pie, piesa to by się nie dotknął.
<laughs>
A ja mówię, a mówi, podkładać? Mówię, już nie podkładaj, ciepło jest. A on jeszcze dwa razy wsypał tam.
To, to węgiel tani, to można palić.
No tani.
No tani to węgiel, nie Krzysiek? Chuj zimą.
Tani ten. A to będziesz wchodził teraz tam, kurwa, tam.
Gdzie tam?
Tam. Do piwnicy tam będziesz po schodkach schodził.
Po węgiel, po węgiel.
Bo węgiel tam jest.
Nie, to ty wejdziesz.
Tam stona węgla jest.
Oj, chyba lepiej.
Albo lepiej, no.
No. Trzeba będzie ponosić, no. Co raz jakąś tu beczkę trzeba postawić, żeby nie nosić non stop.
Co?
Jakąś beczkę, Krzysiek, trzeba będzie większą taką postawić tutaj. I ja tobie ponoszę małymi wiaderkami tutaj i będziesz używał sobie, tak? Żebyś nie musiał ciągać. Tak, Wojtek?
No, razem będziemy chodzić.
Do... Mam rację?
O tu węgiel postawiłem.
No.
Przyjdzie mo, mo
A, a tam bunkier jest. A
Gdzie bunkier?
powie.
ja kiedyś nagrywałem całe to, że to bun...
Tam to bunkier jest.
A że w piwnicy, tak?
Tak.
Schron.
Schron.
No.
Ale co?
No tam na dole masz schron.
Gdzie?
Ja, ja tam był, bo nagrywałem kiedyś.
W schronie byłeś tym? No na dole, tam gdzie węgiel.
Tam schron jest.
Przed wojną w razie czego. To ja, ja tu...
Okienko otwieram.
Ja tu pierwszy będę uciekał.
Okienko otwieram. Mam te. Już nie powiem co mam. I mam, kurde, te, nikt nie wejdzie. Mam te balistyczne,
A widzisz? A ty co masz?
Ja?
że,
Jajca mam.
O jajce, no. Jajca pokażę, to wszyscy spierdolą.
że ogółem te, te
Lepiej będą spierd...
No.
to nawet nie wyłapią Rosjanie, bo to są najlepsze. Ja sam zmont zmontowałem je.
Tak?
Tak.
No widzisz?
Ale co?
No co, co? To zapytaj go co. Ty...
Ale co?
Co jest?
Balistyczne takie. Od czerwień nawet nie wyłapuje.
I radary.
Radary.
Lepsze mam.
No. Ja wiem, jakie ty lepsze masz. Śledzie, mleko,
O śledzie schowałem do lodówki.
grochówka i wtedy nikt nie podejdzie, nie?
Nie.
<laughs> Nie podejdzie. <laughs> Jak Krzysiek pierdolnie zdziała, to... <laughs> O. I tym kończymy dzisiejsze nagrywanie. Dziękuję za uwagę.
A właśnie.
I pozdrawiamy wszystkich widzów.
Pozdrawiamy. Dzisiaj mamy sobotę.
Sobota.
Cholera jasna.
Dzień kota.
Kota. I płota.
Koło płota.
Koło płota. Do widzenia.
Do widzenia.
Dzień dobry.
Do widzenia, Wojtku.
Do widzenia.
I życzymy smacznego.
Dziękuję.
O, śniadanie Boże.